W końcu doczekałam się wypłaty. 9211 zł. Pracuję w szkole jako nauczycielka, więc pora zabrać się za budżetowanie. Najpierw uzupełniam tabelę z datą oraz moimi zarobkami, a potem zaczynamy liczyć, gdzie ta kasa znika. Pierwszy przystanek to rachunki. Netflix, YouTube Premium, czynsz, gaz, internet oraz subskrypcja na zdrowe jedzenie. Ta kategoria zamyka się w 1770 zł. Kolejny krok to codzienne wydatki. Tutaj jest paliwo, wyjścia z koleżankami, alkohol na zebrania z rodzicami, fit catering oraz nowe szpilki do pracy. Niestety wydatki kosztują mnie najwięcej, czyli 2489 zł. Kolejny etap to moje oszczędności. Cycki, bo mówią, że jestem deska, weekend w górach, żeby nie krzyczeć na klasę, oraz kurs języka migowego. Tutaj wyszło 2100 zł. Może niewiele, ale małymi krokami do celu. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Tutaj mam usuwanie tatuażu po ex oraz rata za mojego Passata. Razem prawie 570 zł. Masz wrażenie, że cokolwiek odłożysz, to i tak znika? Ten arkusz pomoże Ci zobaczyć, gdzie uciekają pieniądze i jak zacząć odkładać na swoje cele. Pisz w komentarzu szablon, a ja podeślę Ci ten arkusz.